Chodź, Karol, do nas. Chodź, poobijany Karolu. O, opatrzymy ci, wyliżemy się to z tego.
Ja wiem, że wszyscy myśl... Ja wiem, że wszyscy myślą, że ja udaję, a w ogóle nie udaję.
Jak ty się czujesz najważniejsze? Bo ludzie widzi...
Ja się, ja się...
ja widziałem, ja widziałem to, co jest na Instagramie dostępne i tam z tego Instagrama wynika, że yy, żyjesz
No. To ja może opowiem historię. Jechałem rowerem, postanowiłem wybrać się nad Zegrze.
daleko.
Tak, nad Zalew Zegrzyński.
Gdzie to jest? Wiesz, to ludzie...
Zalew Zegrzyński. Taką?
Jezioro Zegrzyńskie, a to to słyszałem, Jezioro Zegrzyńskie.
No to jest zalew. No, ja, no to się mówi zalew, jezioro, ja to mówię zalew.
Ale jechałeś popatrzeć na jezioro, czy po prostu to jest wybór taki, że chcesz mieć daleko trasy gdzieś?
To jest po prostu spoko w miarę trasa.
A no, kawałek.
Więc jechałem sobie z centrum tutaj, ten, ty, cyk, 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 tutaj, ten, cyk, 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 przez Jabłonną, przez Łomianki, Jab...
Yy, Wisłostradą?
tak, Wisłostradą. Trzy, trzy pasmówką jechałem rowerem. Najpierw bulwarem, potem się przebiłem na stronę praską. Potem tutaj jest taki zajebisty, zajebisty bulwar się zaczyna w pewnym momencie, gdzieś przed Tarchominem, że leci sobie tędy.
A tu?
Świetnie się tamtędy jedzie rowerem. No i potem trzeba się było przez Łomianki.
O tu? To?
No jesteśmy teraz na środku Wisły akurat.
Nie.
No może nie być to.
Aha, bo to jest trasa łódki chyba jakaś.
To jest teraz jakieś łódki, nie. Wisły, wiesz?
O to?
O, to, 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 to zielone, tak jest, to jest to.
Tylko tu pewnie nie ma. No, tu nie ma ten.
Tak jest.
O, jest taki punkcik. To?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Jest taka super traska, że masz i rowerową, dokładnie to, że masz i rowerową, i pieszą. Co prawda kostką Baumu jest wyłożona, ale nie mam szosówki, więc jakoś tam się jedzie. No i dojechałem sobie i byłem już nad Zegrzem, drodzy państwo.
Mhm. Czyli dojechałeś do punktu, gdzie chciałeś dojechać?
Nie, no nie dojechałem do punktu, gdzie chciałem dojechać.
Ile? Nie.
Prawie dojechałem do punktu.
A ile jechałeś? Dwie godziny jechałeś.
Jechałem dokładnie godzinę trzydzieści.
To jest Strava?
Zrobiłem, tak, to jest Strava, zrobiłem trzydzieści cztery kilometry. No i wyłączyłem Strawę, jak miałem dzwona, nie no to już stwierdziłem, no nie będę wracał rowerem, to mogę wyłączyć.
Czyli dochodzimy do puenty historii. Miałeś dzwona.
<laughs> Miałem dzwona.
E, ale powiedz dzwona z innym rowerem, z innym autem?
Znaczy, powiem tak, ja się teraz, ja się teraz śmieję, ale w sumie jak sobie tak o tym myślę, cały czas mi w sumie było okej, ale teraz jak sobie myślę, to jednak miałem dużo szczęścia.
Nie było ci na śmiech. Nie miałeś szczęścia, miałeś odpowiedzialnie kask na głowie.
Jechałem,
To nie jest tylko szczęście.
ale ja wolę nie uderzyłem o nic głową. Nie, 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 nie.
A, miejcie kask na głowie, bo to ważne.
Nie no, miejcie kask na głowie, no bo wiesz, ja nie uderzyłem głową, ale to nie znaczy, że każdy przy takim wypadku nie uderzy głową, nie? Więc jadę sobie, jadę ścieżką rowerową e, i w pewnym momencie po prostu pan skręcający w prawo, przecinający ścieżkę rowerową, żeby wjechać na posesję, konkretnie na, do, do jakiejś knajpy, już nad samym, samiutkim e, Zalewem Zegrzyńskim.
Czyli tak, czyli ty jedziesz ścieżką rowerową tak i auto jedzie o tak?
To jest ścieżka rowerowa, tak jest. Nie, jedzie równolegle do mnie z lew- stąd i tak.
A, tak i tak.
Tak i tak, dokładnie. Cyk i tutaj, tu można narysować bramę na przykład.
A tu był jakiś, tu był jakiś korek czy coś?
Nie, to były zaparkowane samochody.
I dlatego mówię, że on mógł cię nie widzieć, tak?
Mógł mieć ograniczoną widoczność, tak, tak.
I ty chciałeś jechać dalej i on w waszym...
I się nie udało. To jest dowód zdjęciowy pierwszy.
Po prostu on nagle zrobił tak, tak?
On za zrobił tak, pyk. Tu mamy dowód zdjęciowy pierwszy, czyli wgnieciony, wgnieciony błotnik Forda, tak.
No, wygląda to... I ja się pytałem właśnie, czy jak uderzyłeś tak, to czy nie przeleciałeś przez auto, ale...
Ale grubo, nie? Nie, tutaj widzisz na przykład w brudzie odgniecie... Yy, widzisz? To takie w prochu? To jestem ja, tu się odbiłem, nie?
No, brudne auto dosyć.
To jest ewidentnie ciało. Dość brudne auto. Dalej nie poleciałem.
Czyli ty uderzyłeś ciałem w ten bok?
Tak, to jest tak, że... Ja, bo ja uderzyłem w niego w ogóle...
Nie boli cię tu?
Nie, nie, nie.
Tą stroną?
Nie, to. Więc tak, tutaj widać fajnie też w brudzie Ślad po uderzeniu kołem. Natomiast to wgniecenie w blaszę samochodu to są rogi kierownicy. Tak się wbiłem. No i oczywiście gdzieś tam ten rower skręcił i potem już uderzyłem ja bokiem siebie w samochód i, i spadłem.
A to czemu nie ma dwóch punktów, bo kierownica ma te dwa rogi?
No to trzeba by już, wiesz, kogoś, kto się zna na tym, jak, jak blacha pracuje, nie? Ja... No i co? No i spadłem, uderzyłem tak tutaj plecami o ten, plecami o ziemię. Teraz dopiero czuję, że mnie, w sensie dzisiaj czuję, że mnie plecy bolą, wczoraj mnie nie bolały. I stary, po, po raz pierwszy w życiu mogę powiedzieć, że to był moment. Nie zdążyłem, ha- nie zdążyłem zacząć hamować nawet. W sensie, wiesz, jakby to się faktycznie tak szybko wydarzyło.
Mhm.
Wstałem i co? I pan wyszedł z samochodu.
Dwa, przepraszam, jesteście sali?
W ogóle wiózł tort e, komunijny, bo zjeżdżał do knajpy, w której parę godzin później była komunia. Nie wiem, nie wiem, nie pytałem.
Jego dzieci, czy?
Więc wysiadł, zapytał, czy wszystko w porządku. Ja mówię, że no chyba w porządku. Nie tak zacząłem kręcić ręką, wiesz, nogą. To, a noga trochę obita, wiesz, tam trochę się krew leje. A to tak troszeczkę też, nie? To nie było jakoś bardzo, Żad, żadne krwotoki, nie? Paradoksalnie to jest mniej krwi, ale dużo bardziej boli, bo to jest uderzenie, które się też skończyło takim tym, bo jest jednak trochę w bok kolana.
Mhm. Karol w okularach.
Szybkich.
Dojechałem nad Zegrze, ale już
Czy tak, czy tak zapytam, jeśli mogę rozluźnić trochę atmosferę, czy ty jak jeździsz na rowerze, to przy okazji uczysz się angielskiego z Sita?
No. <laughs> Zawsze. Jeżdżę i tak, I am...
I, I, you are. No ja sam, ja sam powiem, ale nie mówisz.
Nie, ale stary, ale to nie podoba, ale zajebiste są to. Ale zupełnie serio zajebiste są te okulary.
<laughs> Nie, nie jakby tak Sita sobie gadała, no sam powiem, a Sita, no ale nie mówisz.
<laughs> Ale nie mówisz, no odmień, odmień być.
No,
I stoi tak sobie stoję, czekam na taksówkę i tak wiesz, stoję i myślę sobie, kurde, no nie, no jest spoko. Myślę sobie, ale mam szczęście w chuj. No też nie znając się za bardzo na ciele, dopiero dzisiaj czuję, że jednak to uderzenie, no bo jednak spadłem na plecy, nie na rower na plecy, tylko na plecy na ziemię, że wiesz, no jednak jest to, kurde, parę uderzeń, które dopiero jakby, jak się rozleje to wszystko, to następnego dnia wszystko boli.
Czyli... Mhm. Czyli po L S-ie, po L S-ie, gdybyś szukał zajęcia dla siebie, nie chciałbyś być kaskaderem filmowym. <laughs> Tak jak w Drive, że, wiesz, że jego zadaniem było rozwój.
No wiem, wiem, wiem. No to trzeba umieć też, nie? Ja umie, ja nie, w sensie, wiesz, ja nie upadłem jakoś mega umiejętnie na pewno, nie? Nie wiem, jak to wyglądało z boku. No i anyway, słuchaj, no i koleś wysiada z tego, koleś wysiada z samochodu, tak, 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 wysiada z samochodu, pyta, czy wszystko mi w porządku.
Ten kierowca.
Ludzie podchodzą, pytają, czy wszystko w porządku, mówią, że pan ma tu pierwszeństwo. Ja mówię, no wiem. No ja mówię, no nie, no, no, no wie pan, no chyba muszę zadzwonić po policję, nie?
Mhm.
A on mówi, no dobrze. No i zadzwoniłem po policję. Powiedziałem, gdzie jesteśmy, poczekamy piętnaście minut, dość szybko policja przyjechała. Przyjechała dwóch panów, no i sobota była.
Smutnych czy wesołych? Bez...
Widać było, że panowie jakby nie musieli tam jechać, to, to, to woleliby siedzieć gdzieś w cieniu, no ale przyjechali. Wszystko w porządku. I teraz ciekawostka, bo dopiero po czasie to mi kliknęło. Nie zbadali alkomatem ani mnie, ani pana. Dziwne. Dopiero po tym, bo ja, ja nie wiem, bo jeżeli tak jest w przepisach, to wszystko to jakby okej, ale ja byłem przekonany, że jak jest zdarzenie drogowe, to zawsze obligatoryjnie ci robią alkomat, nie?
Nie, nie, nie. Może dopiero jak widzą, że są wskazania.
No kurwa widzą, nie?
<laughs>
Bo wiesz, o co chodzi. Ale nie byłem przekonany, właśnie o to chodzi, że...
Znaczy nie, bo w sumie można mieć zero przecinek trzy i nie widać po tobie.
No właśnie.
Ciekawe.
Coś tak... A tu jak...
A nazwiska, a nazwiska policjantów?
Ale dziwne, że nie zrobili nam badania alkomatem. W sensie mnie też, żeby było jasne, w sensie obu, obu uczestnikom, no nie?
W sumie tak. W sumie tak.
No i pan, pan policjant się przeszedł tą trasą.
Pan policjant przeszedł się tą trasą tam, ścieżką rowerową, tylko prawą.
Dzisiaj będę pokazywał tylko prawą.
Ścieżką rowerową wrócił, no mówi, no do tego kierowcy, no mówi panie, no tutaj nic, nic, nic nie ugramy, ścieżka rowerowa, wymusił pan pierwszeństwo. Eee, no i zgadnij, ile pan dostał.
trzy tysiące złotych.
Nie, tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset tak bym strzelał.
Tak?
Tak, tak bym strzelał, że tysiąc pięćset, ale jak, <clears throat> ale jak powiedziałeś, że bardzo dużo, to myślałem, że trzy.
No teraz ci zmienię taryfikator.
I sobie myślałem, kurde, to w Polsce...
tysiąc pięćset i sześć punktów. E, no i co? No i, i panowie, tak, ode mnie zebrali też dane. Mm, dostałem numer polisy tego pana oczywiście, czy polisy samochodu. E, no i teraz mogę, wiesz, albo prywatnie się z nim dogadać na, na naprawę roweru, albo ściągnąć z jego polisy. No i teraz, co jest śmieszne. Nigdy w życiu mi się coś takiego nie zdarzyło. Miałem dużo szczęścia, nie uderzyłem głową nic, jednak tutaj trochę, trochę się pobijałem, ale też bez jakiegoś hardkoru.
Mhm.
Po raz pierwszy w życiu chyba miałem coś takiego, że totalnie się nie spodziewałem, wiesz. Bo wiesz, no wielokrotnie jak się jedzie samochodem, czy rowerem, czy czymkolwiek innym, to widzisz, że coś, wiesz, jest bliżej albo dalej dany obiekt, no nie? I reagujesz, tak? Czasem ci coś wyskoczy jedząc samochodem, nie? Ale jednak te, ten czas reakcji zawsze jakiś tam był, bo umówmy się, każdy, kto jeździ samochodem, nie powie, że nigdy w życiu nie przydarzyło mu się coś takiego, e, no, podbramkowego. Wydaje mi się, że każdy miał przynajmniej raz taką sytuację, że po prostu, wiesz, potem jechał i tak, o kurwa, nie? Parę osób mnie potem pytało, czy, wiesz, jak się czuję w głowie, nie? Mówię, że czuję się okej, natomiast co, co też było zabawne wieczorem wczoraj, jak poszedłem spać, jak szedłem spać, to stary, tuż przed zaśnięciem przypomniał mi się, wiesz, przypomniał mi się, przypomniała mi się kraksa, nie? Tak jak już zasypiałem. Czyli może to tak wygląda, kiedy się, kiedy masz taki poważny wypadek, doznajesz, wiesz, stresu pourazowego, bo ja nie uważam, żebym, żebym doznał stresu, w sensie, wiesz, nie mam problemu z tym, żeby wsiąść, wsiąść na rower, wszystko jest, wiesz, okej, ale gdzieś tam mi się ten wypadek, wiesz, tak wieczorkiem, wieczorkiem przypomniał, nie?
Mhm.
Mimo że, kurde, jakby tak po powierzchni, nic się nie stało, nie?
Ale to, to, ale to dopiero, ale to dopiero wieczorem ci przypomniał, ja bym pamiętał go chyba cały dzień <laughs> wspominał.
Nie myślałem o tym wieczorem w ogóle.
Tak?
Znaczy, nie, nie myślałem o tym przez cały dzień, w sensie, wiesz, chciałem wrócić już do domu.
A jak odpowiadałeś o tym Karolinie, to nie wizualizowałeś tego w głowie sobie?
Jak Karolinie opowiadałem, to ja tam, wiesz, czekałem, jeszcze policja stała obok, więc wiesz, to było, no, no.
A, przez telefon.
Bardzo ciekawe doświadczenie, w sensie ciekawe oczywiście, no wiadomo, z nie najgorszym skutkiem, ale moglibyśmy dzisiaj nie nagrywać L S-ów, nie?
Mhm.
O to chodzi, nie? Że to jest, że to jest ten problem.
Widziałem, że wrzucałeś na Instagrama też y, posty innych osób, że właśnie jeżdżą w kasku i że dobrze jeździć w kasku.
Hmm? Że jeżdżą, tak, tak, tak. No dobrze, nie, no dobrze, no bo to, no bo to ten kask to jest taki problem zerowy, nie? Masz kask na głowie, naprawdę on nie, nie, nie przeszkadza bardzo w życiu, a, a realnie może, realnie może pomóc, żeby sobie tej głowy nie rozwalić, bo jeszcze tam złamana ręka i tak dalej, to spoko.
Mhm.
I teraz, stary, najlepsze.
Mhm.
Czekam na taksówkę, żeby wrócić z rowerem do miasta, no bo trzydzieści, jak już pokazywałem, trzydzieści parę kilometrów trzeba wrócić, nie? No i przyjeżdża taksówkarz, który się zgodził podjąć ten kurs. I stary, wsiadam do niego, on pyta, panie, tam, panie Karolu, co się stało? Ja mówię, no wypadek, ten, trzeba wrócić. No i stary, zaczynamy gadkę. A on mówi, no on nie jeździ, on od, od dziesięciu lat ma problem z otyłością, bo sam dziesięć lat temu miał wypadek na motocyklu.
I opowiadał właśnie historię swojego wypadku, przebanego strasznie. Jechał z kumplem, kumpel jechał Porsche, on jechał jakimś motocyklem.
Mhm.
I, i tam, wiesz, ścigali się, kto pierwszy będzie na miejscu, gdzieś tam, na Mazurach. Zakręt dziewięćdziesiąt stopni, on jechał motocyklem i, i stracił przyczepność pod tylnym kołem, jak sam powiedział.
Okej. Okay. Mhm.
Więc motocykl postawił dęba, on z niego zleciał i poleciał w las. I odbił się od kilku drzew.
What?
No, on mówi, że był tak skasowany, znaczy pokazywał mi też, jakby wiesz, pokazywał mi ręce i tak dalej.
Brzmi strasznie. No bo to, to jest na motocyklu, to mówią, że jak się wywalisz na motocyklu, to jest, może być grubo.
Znaczy on też jechał bardzo szybko, nie? On to mówi, że to jest to sto procent jego wina. No i tam gadaliśmy o takich sympatycznych sprawach. Bardzo, bardzo sympatyczny kierowca, pozdrawiam.
Czy to wpłynęło jakoś na twoją chęć zakupu motocykla?
Nie. Nie, no coś tam.
To przynajmniej kup sobie ten tego, nie krokodyla, tylko żółwia.
Nie no, wiadomka. Bo to jest tak, no czy, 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 czy kraksa na rowerze powoduje na to, że teraz, wiesz, nie wsiądę na rower, nie pojadę gdzieś samochodem? No oczywiście, że nie.
Złe przeżycia związane z czymś wpływają, wydaje mi się, czasem na to, że już nie chcesz doświadczyć drugi raz tego samego.
Oczywiście, że tak.
Na przykład jak się za mocno napijesz i na drugi dzień masz takiego kaca, że już nie myślisz, już więcej nigdy nie, już więcej nigdy nie piję, a potem mijają dwa dni i tak, okej, no to <laughs> może już, to już mi przeszło.
Oczywiście, że tak. No. Oj.
Czyli jesteś w miarę poskładany.
Mój rower jest w serwisie.
To bardziej cię boli ból ciała, czy ból, czy rower?
Nie, ból ciała mnie bardziej boli. Zastanawiam się, ile go nie będę miał, żeby pojechać.
Ty nie masz stacjonarnego roweru w domu?
Stacjonarny rower? To smutne urządzenie.
A czemu?
Bo to jest rower, który stoi w miejscu.
Powiedział, powiedział gość, który ma bieżnię do biurka.
No dobra, no niech ci będzie. No dobra, niech ci będzie, dobrze.
Przeganiam kocioł. Ale to nie znaczy, że nie można i jeździć na stacjonarnym rowerze i biegać.
No. Oczywiście, oczywiście, że tak.
I właśnie kontynuując wątek aktywności fizycznej poza domem, wczoraj pierwszy raz biegałem.
Masz rację. No. No. O, jak było?
Źle. W sensie super było <laughs> pobiegać, ale wróciłem, wróciłem z takim bólem pleców.
<laughs> Nie mogę się bardzo śmiać. <laughs> Pleców?
No, nie wiem czemu.
O, to źle.
Co to znaczy? Jak biegałem...
Nie po, powinieneś wrócić z bólem wszystkiego, ale nie pleców.
No więc właśnie.
Jak plecy cię bolały z tego wszystkiego, to idź do ortopedy. Bo może nie możesz, może nie możesz biegać, może masz coś kurwa postawą.
Może buty miałem po prostu złe. <laughs> Już sobie zegarek znalazłem, ten mój stary L G. I okazało się, że ma Bluetootha, może się łączyć ze słuchawkami i można mu, co prawda nie ma swoich, wiesz, modów ten, ale można mu wgrać M P trzy do środka, już grałem jedną, F T P-em, trzeba zrobić F T P,
Zgrałeś je, wgrałeś jedną piosenkę? Który mamy rok?
jedną piosenkę.
Tak? Trzymałeś jedno obok drugiego? Monika tak, Włodek, chodź na obiad. Nie mogę się teraz ruszyć. Jak teraz się ruszę, to wszystko zerwie w chuj. Nie, czekaj, jest siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem procent jest. No to k***a, ile mi to zajmie jeszcze max pięć minut. Weź, bardzo lubię ten kawałek. I ty, stary, jeszcze, przepraszam, że się na sekundę wtrącę. Ale fuks, bo w ogóle miałem telefon, a ja teraz noszę telefon bez case'a. No ale żeby włożyć na rower w uchwyt, miałem na szczęście w case'ie, bo oczywiście telefon poleciał w pizdu i nic mu nie jest. Też się zdziwiłem. Byłem przekonany, podnosząc go z ziemi, było tak, iPhone R I P, nie?
<laughs>
Byłem przekonany, że jest...
Nie mógłbyś zadzwonić do nikogo wtedy, jakby iPhone był R I P.
Ale nie, no to wiesz, zawsze da się... Z iPhone'a da, zawsze da się zadzwonić, stary.
Nie, no z iPhone zawsze da się.
Jaki ambasador opinii.
<laughs>
Nie, nie, to jest jak Ari kamera. Choćby spłonęła w domu.
No ale widziała, stary, ty nie widziałeś, jakie ludzie mają iPhony potłuczone i z nich dzwonią.
Zawsze tak. Nie, z Androida pewnie bym nie zadzwonił, ale z iPhone'a zawsze zadzwoni.
Jak... Nie mogę się śmiać, bo boli mnie. E, e.
Nie, nie, choćby był spalony. Zawsze zadzwoni z iPhone'a. Na pewno by działał. Nawet jakby tir po nim przejechał.
Głupi.
Wystarczyłoby, nawet jakby był wyłączony, powiedziałbym hej Siri i on by zadzwonił. Bo to jest iPhone.
No widzisz?
Bo to jest iPhone.
<laughs> It's an iPhone.
Bo to jest iPhone. No, ale wgrałem sobie tą M P trzy.
Eee. Tak.
Biegałem z iPhone'em, bo, bo to zrobiłem potem, jak stwierdziłem, okej, to będę biegał.
Mhm.
Tylko muszę się z tymi plecami chyba uporać najpierw.
Chyba tak.
Ale y, jak biegałem na bieżni piętnaście minut, to nic mnie nigdy nie bolało. To co się stało? Może bieżnia ma takie lepsze amortyzowanie tego.
No to może być tak, że coś z amortyzacją. A dobra, masz to buty byłeś w...
Czyli mam... Nie, właśnie tak po prostu nie chciałem już stwierdzić, nie będę czekał na super buty, po prostu pobiegam w moich.
No.
W tych takich, wiesz, w tych takich, w tych płaskich, one mają chyba bardzo złą.
A. A to może bu... Ale to czego? No to, a na bieżni w czym biegasz?
Też w nich, ale bieżnia, wiem, że miała taką amortyzację, więc może to.
Bieżnia ma amortyzację, no tak. A to może buty.
Tego samego dnia jeszcze wieczorem właśnie przyszedłem do, bo to było wczoraj, do kościoła i tak stałem tak, o fuck, nie mogę stać, <laughs> nie mogę stać. Jeszcze się podpierałem, jak taka baba.
To już jest ten wiek, kochani. Pamiętacie, jak się zaczyna Lekko Stronniczy? Jak ja przychodziłem z melanżu o godzinie szóstej, zjadłem trochę rosołu na kaca, poszedłem spać na godzinę, może dwie, potem umyłem zęby szlugiem, Włod przychodził do mnie dziewiąta trzydzieści i budził mnie tylko pukaniem, ja brałem szybki prysznic i nagrywaliśmy top L S-y.
Ale tak. Tak było.
Teraz jeden połamany, drugi się przebiegł kur... piętnaście minut i zdycha.
<laughs> Miałem złe buty, ale i, wiesz, nawet ubrania nie mam super.
Rany boss. No miałem zły but, wiadomo.
Jakie to masz ubranie do biegania? Ubranie do biegania. <laughs>
Nie pasuje.
No nie tak. <clears throat> Nie. O, ta, o takie. O, coś takiego. <laughs>
Tylko to nie jest... <laughs> Zabiję się.
Od razu sobie wyobrażam, że jak to ubiorę, będę, że będę tak
Że to będzie tak wygląda. Nie będziesz tak wyglądał. Dalej będziesz, dalej będziesz Włodkiem.
gruby i ob...
Dalej będziesz Włodkiem.
No w każdym razie miałem takie, wiesz, spodnie dresowe z dziurą.
Potrzebujesz krótkie spodenki. Wiem, jak wyglądają spodnie dresowe.
Wyszedłem, wyszedłem po prostu pobiegać i się bałem, i, się, i miałem słuchawki i się tak zacząłem biegać i tak strasznie i się tak zacząłem śmiać, że ale to jest śmieszne, że ludzie chodzą po ulicy, załatwiają sobie sprawę, <laughs> a ja tu biegnę.
Nie, to już w krótkich spodniach trzeba.
Że wchodzę w taką przestrzeń, którą ludzie sobie dysponują do swojego życia, a ja im, a ja im tu biegam w swoim dresie, w dresie.
To biegałeś ludziom do sklepów czy coś?
Nie no, po ulicy, że na przykład, że wiesz, oni sobie idą spokojnie i tu przebiega taki Włodek.
Mówię ci, jak trochę pobiegasz, sobie kupisz okulary Sita, to się jeszcze lepiej biega. <laughs> Słówka możesz powtórzyć w trakcie. A rozciągnąłeś się chociaż przed tym bieganiem? Co, Karol? Co zrobiłem?
Co?
Ja używam zawsze tej samej pani na YouTube. To jest moja ulubiona pani.
Ale robisz to w domu czy na polu?
To jest moja... Tak, na...
Was bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Fitness i delikatnie oddychaj.
no zależy. Bardzo lubię. Paula z kanału ma prawie pięćset tysięcy wyświetleń. Już na tym filmiku ja sam nabiłem już dużo. Bardzo lubię z panią sobie robić rozgrzeweczkę.
To jest już rozgrzewka?
To już jest rozgrzeweczka, tak jest. To robisz parę takich rzeczy.
Się w kuchni spalić.
Rozciąganie.
No co dodaje? Co daje rozgrzewka?
Bo wiesz,
Że sobie nie naciągam mięśni?
Całą stopę.
że sobie nie jest mniej szansa, że sobie coś naciągniesz.
Postaraj się blisko opuścić biodra, ale tak, żeby kolano...
Po, po pierwsze. Po drugie, będziesz biegł szybciej.
I przechodzimy do kolejnego
O, to jest trudne.
Co?
ćwiczenia.
Tak to, co się wydaje trudne, tego nie robiłem na siłce nigdy do takiego.
Nie. Nie. No i widzisz, to jest strój na teraz do biegania. To jest dokładnie to, co pani ma na sobie, to jest dokładnie strój na teraz do biegania.
Powiem ci, przebiegłem te piętnaście minut i pierwsza myśl w mojej głowie po przy...
I w tym momencie dobiegłeś do furtki?
<laughs> Nie, no, jakie furtki?
<laughs> Nasze wypyty z domu.
<laughs>
<laughs> Po piętnastu minutach dobiegłem do furtki. Stwierdziłem, chyba będzie padać, wracam.
Nie, nie, i przebiegłem te piętnaście minut i powiem ci, pierwsza moja myśl w głowie była, ja nie wiem, jak Karol biega godzinę.
Mhm.
I to jeszcze z tym tempem twoim pewnie poniżej pięciu.
Spokojnie. Nie, spokojnie. Ja w ogóle biegam dość wolno. W zeszłym roku biegałem szybciej.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka.
Tak, uważajcie na siebie.
Możecie złożyć, złożyć Karolowi jakieś takie, może nie życzenia, ale wyrazy wsparcia.
Nic mi nie składa.
O, wsparcia.
Wysyłajcie mi soczki doktor Witt i przywoźcie banany, <laughs> bo jestem chory. <laughs> Ty, bo jak wiemy, jaki jest soczek doktor Witt, to od razu się e, lepiej, e, lepiej się zdrowie. A nie, tak zupełnie poważnie to bierzcie przykład e, z historii, którą wam opowiedziałem i nie róbcie sobie krzywdy.
I kask.
E, I kask noście, nie zaszkodzi na pewno. A my wam dziękujemy, widzimy się już jutro. Mnie dalej będzie wszystko bolało, ale to nic. A tymczasem trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko.